Potęga o wykładniku ułamkowym. Jeśli podnosimy jakąś liczbę do potęgi ułamkowej, to zamieniamy ją na pierwiastek. Mianownik takiej potęgi mówi nam, jaki jest stopień pierwiastka, natomiast licznik wrzucamy pod pierwiastek albo poza pierwiastek, to zależy od przykładu. Sprawdźmy to. trzy do potęgi jednej drugiej, wiemy, że to będzie na pewno pierwiastek z trzech stopnia drugiego, ponieważ mianownik wynosi dwa, a jedynka trafia pod pierwiastek jako potęga trójki, a pierwiastek drugiego stopnia z trzech do jednego to jest po prostu pierwiastek z trzech. Oczywiście tutaj dla przykładu podałem, wpisałem stopień pierwiastka, który wynosi dwa, no ale generalnie przy pierwiastkach drugiego, drugiego stopnia tych stopni no, nie piszemy. dwadzieścia pięć do potęgi jednej drugiej. No to będzie pierwiastek z dwudziestu pięciu, no stopnia drugiego, tego stopnia nie piszemy, do potęgi pierwszej, no to nie ma sensu już tego tutaj wrzucać, a to jest po prostu pięć. Pamiętaj, że jeśli podnosimy jakąś liczbę do potęgi jednej drugiej, to jest to po prostu pierwiastek z tej liczby, pierwiastek stopnia drugiego. osiem do potęgi jednej trzeciej to będzie pierwiastek z ośmiu stopnia trzeciego. A to było po prostu dwa, no bo dwa do trzeciej to jest osiem. Dalej, dziewięć do potęgi trzech drugich. No, w sytuacji, kiedy mamy licznik równy trzy, no to wtedy tą trójkę wrzucamy pod pierwiastek. Pierwiastek drugiego stopnia z dziewięciu do potęgi trzeciej. No i tutaj mogłyby być problemy z policzeniem tego, ale możemy w związku z tym wrzucić tą trójkę poza pierwiastek, zastosować ten drugi wzór. No i widzimy, że już pierwiastek z dziewięciu możemy ogarnąć, to będzie trzy. trzy do potęgi trzeciej to było dwadzieścia siedem i już tak jest prościej. No ok, szesnaście do potęgi trzech czwartych to będzie na pewno pierwiastek z szesnastu, no stopnia czwartego i to wszystko mm, sobie weźmiemy do potęgi trzeciej. Dlaczego tą trójkę wrzuciłem poza nawias? No dlatego, że pierwiastek czwartego stopnia z szesnastu możemy sobie spokojnie policzyć. To było dwa i dwa do trzeciej to będzie osiem. Ostatni przykład, cztery do potęgi dwóch trzecich to będzie pierwiastek z czterech stopnia trzeciego. I tej dwójki nie wrzucam pod pierwiastek, a może wrzucę, zobaczymy. Tak domyślnie można to zapisać, że tą dwójkę piszę za nawiasem. Tylko że właśnie tutaj pojawia się problem, no bo pierwiastka trzeciego stopnia z czterech nie znamy, więc spróbujmy właśnie tą dwójkę wrzucić pod pierwiastek. Co tutaj będzie się działo? cztery do drugiej to było szesnaście, czyli to jest pierwiastek trzeciego stopnia z szesnastu. Ok, nie wiemy ile to jest, no bo dwa do trzeciej to było osiem, trzy do trzeciej to już jest dwadzieścia siedem.
A szesnastkę możemy sobie przedstawić jako iloczyn dwóch liczb, osiem razy dwa. No i teraz wykorzystujemy to, że znamy przecież pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu, to było dwa. No i pod pierwiastkiem zostaje dwójka, czyli dwa pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch.